Opiekun przesuwa niedowładną rękę do przodu i boku pacjenta. Następnie podnosi niedowładną nogę do zgięcia w kolanie, a pacjent samodzielnie podnosi tak samo nogę zdrową. Obrót wykonywany jest na stronę niedowładną. Zdrowa stopa obejmuje stopę niedowładną i popycha ją w kierunku brzegu łóżka. Pacjent z pomocą opiekuna zdrową ręką odpycha się w kierunku pozycji siedzącej. Kiedy tylko pacjent osiągnie pozycję siedzącą, musi być natychmiast ustabilizowany po stronie niedowładnej, by czuć się bezpiecznie.